Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, dzisiaj to, co wszyscy lubimy najbardziej, czyli Liga Mistrzów. Słuchajcie, rozmawiałem przed chwilą z Robertem i coś tam żeśmy powymyślali. Za chwileczkę będzie też nowa seria zatytułowana Szukamy Niespodzianek. Tam będą takie, jak ja to mówię, mniamuśne kursy i zrobimy sobie taki test tak naprawdę. Na 50 spotkań zrobimy i zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja będę prowadził statystykę i na koniec pokażę Wam, jak to wyszło. Ale póki co znalezione w sieci, słuchajcie, dzisiaj mecz Lipsk-Manchester City. Wzięliśmy sobie na tapetę i w tym meczu, słuchajcie, już Wam pokazuję, gramy, że obie drużyny strzelą gola. RB Lipsk, Manchester City. Sprawdzamy, co tu się dzieje. Kursy nie powalają, wszyscy grają na nie, a my tym razem znów zagramy na tak. Zobaczcie, te kursy rosną, więc być może jak poczekacie jeszcze trochę, to tutaj będzie może z 1,80, 1,90. Zobaczymy. Stawiamy w tym meczu RB Lipsk, Manchester City. Obie drużyny strzelą gola. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Hej.